Tam, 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 taram, tam, tam, taram, tam, tam, dara, to, tam, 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 tara, ta, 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 ta. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w lecie z Rockiem. Je, zawsze zerkam za okno, żeby zobaczyć, czy na pewno jest lato. Dzisiaj jest. Potwierdzają to świecące, błyszczące kominy na Wrocławskim Zakładzie Energetyki, który mi tu pięknie wygląda za oknem. Razem z niedokończonym kościołem, który tak wygląda, jak wygląda. A, a, dobra. Dzień dobry, co tam słychać u Państwa dobrego? Wczoraj miałem długi i fantastyczny dzień. Jak go spędziłem? Spędziłem go oglądając swój ulubiony ostatnio serial, a mianowicie Eureka, i zastanawiałem się, jak wam to pokazać, ten serial, żeby za bardzo praw autorskich nie naruszyć, a trochę poopowiadać. A to, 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 to tak, no, no kominy na zakładzie energetyki. Oprócz tego widzę jeszcze parę dźwigów. To to miły jest widok dla mojego oka. Ja lubię, kiedy się <clears throat> budują nowe rzeczy we Wrocławiu. Mamy też ten wielki ten... Jak to się nazywa? Ten wielki ten we Wrocławiu. Taki wielki pionowy, taki z jajkami. <laughs> A nieważne, chyba jest jeszcze jakaś Odra Tower, też gdzieś tam się wyróżnia. No. <clears throat> Nie przyglądałem się nigdy. Co tam mam za oknem, tak dokładnie. Ale dobra, trochę sobie zasłonię za dużo światła. Mam nadzieję, że spędzacie miło czas, że y, śniadania wam się... Że, że ten śniadania wam sprzyjają. <laughs> Znaczy, że są dobre. I że jest kawa, i czy jest herbata, i takie tam. A ten duży budynek to Sky Tower, bardzo dziękuję. Jakoś mi to wychodzi z głowy, ponieważ y, akurat y, kształt tego budynku niewiele ma wspólnego z niebem. Przynajmniej nie z mojego punktu widzenia, okej? Zależy kto co lubi, no. Ja takie kształty kojarzą mi się z czymś zupełnie innym, z czymś, czego nie chciałbym oglądać na co dzień. Okej, bo jestem facet. Okej, dobra. Co tam u was słychać? Wszystko dobrze? Postanowiłem dzisiaj opowiedzieć wam o serialu. Co prawda, z, z reguły sobie y, planuję te opowieści, znaczy tak od dłuższego czasu myślę sobie, Boże, zrobiłbym jakiś super dobry, profesjonalny program o, o serialach, ale potem sobie pomyślałem, a w cholerę, będę układał jakieś layouty, jakieś grafiki pokazywał. Może po prostu w ramach lata z Rockiem sobie opowiem, jako że mamy tu różne tematy, czasami książki, czasami filmy, więc czemu i nie seriale. A potem oczywiście sobie pogadamy. Ja, ja, mój, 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 Boże, mój Skype do komunikacji nazywa się... Czekajcie.
Rock Twitch, Rock Twitch, to będziecie mogli dzwonić, ale to nie teraz, bo to i tak nie odbiorę. Strata czasu, żeby dzwonić teraz. Dobra, jakby wam to wszystko pokazać rozsądnie? Może, może wstępnie... Mm, zaraz będę podejrzany o reklamę, więc y, ustalmy między nami, że nic mi nie płacą, a jak ktoś już koniecznie chce się upierać, to ustalmy, że płacą mi tam za ten odcinek siedemnaście tysięcy dolarów i, i... A mowa o Netflixie. Mowa o Netflixie, na którym spędzam sporo czasu. Niektórzy powiedzieliby, że marnuję ten czas, inni by powiedzieli, że, że to fantastycznie. A fantastycznie dlatego, że razem z... Dobra, jak odpalić Netflixa w Polsce? Tego wam dokładnie nie opowiem, bo to, to jest jakby dosyć skomplikowana sprawa. Tak czy inaczej, ja mam specjalny programik, który, który zmienia I P. Znaczy, krótko mówiąc, przeglądarka myśli, że ja jestem na przykład w Stanach Zjednoczonych w przypadku Netflixa. I za ten program płacę dwa dolary miesięcznie, bo to jest taki porządny program, który dobrze działa i, i, i jestem z niego zadowolony. I do tego dochodzi miesięczny abonament za, za Netflixa, który chyba jest między pięć a siedem dolarów, już dawno nie, nie, nie sprawdzałem, ale to są grosze, w porównaniu przynajmniej, żebyście mnie zaraz, zaraz mnie będziecie oskarżali, że, że mówię, że zarabiam grosze, tak jak kiedyś. A w ogóle to jest zabawna historia. Kiedyś powiedziałem, że, że jakby polscy vlogerzy w porównaniu do amerykańskich zarabiają grosze, bo chodziło głównie o to, że reklamy e, amerykańskie e, są dużo droższe niż polskie, jest ich dużo więcej. Takie tam. No i potem, kurde, przez miesiąc była drama na YouTubie, że ja mówię, że zarabiam grosze. No, ale gadaj tu z ludźmi, no i tak każdy chce usłyszeć to, co, to, co chce usłyszeć. E, dobra, więc, y, więc jakby płacę miesięcznie za to o te pięć siedem dolarów i mam dostęp do tak niesamowitej biblioteki filmów, że, no, no, że, że naprawdę to, to jest, to jest przytłaczające. Ja, ja przede wszystkim oglądam seriale. Jakby dzisiaj, dzisiaj jest trochę program serialowy i muszę powiedzieć, że coraz bardziej zachwyca mnie ten typ produkcji, bo, bo wiecie, filmy mają to do siebie, że trwają z reguły no, tam od tych dziewięćdziesięciu minut do trzech godzin. I, i, i oczywiście są super fajne, ale ta historia jest krótka. Ja bardzo często wychodzę z kina i myślę sobie, cholera, a co było dalej? Chciałbym poznać dalsze losy tych bohaterów. Tak było chociażby w filmie, który widziałem niedawno, czyli Na skraju jutra z Tomem Cruise'em, nie z Tomem Hanksem, żeby wszystko było jasne. Więc no, tak miałem, na końcu tego filmu miałem taką ochotę, cholera, co się będzie dalej działo z tymi bohaterami? Jak to będzie wyglądało? Bo wygląd- wyglądał obiecująco, no. Żeby nie palić komuś yy, rozwiązania filmu, jeżeli jeszcze nie widział. Seriale mają to do siebie, że, że, że trwają z reguły po kilka sezonów, zwłaszcza jak są takie dobre. I... Hmm, zastanawiam się, jak wam, jak wam to powiedzieć. Trochę, trochę na żywioł z, z, zrobiłem ten, ten program. A, dobra. Yy, może dzisiaj nie będę mówił o konkretnym serialu, co? Dzisiaj nie będę mówił o konkretnym serialu, tylko w ogóle o serialach, które oglądam. To powinno wam dać mniej więcej pogląd trochę na mój gust i być może będziecie wiedzieli, czy, czy to się z, zgadza. Znaczy, ja, ja mam jakby oglądając... Znaczy, musicie trochę mnie znać, znaczy znacie mnie, przypuszczam. Ja, ja bardzo nie lubię... A... Pozwólcie, że sobie puszczę jakąś muzykę. Ja, ja bardzo nie lubię ściągać... Yy, znaczy, krótko mówiąc, lubię płacić za rozrywkę, której doświadczam. Jeżeli coś mi się podoba, to lubię za to zapłacić. Ja, ja mam taką historię z, yy, z muzyką. Yy, Był taki czas, że kupowałem dosyć dużo płyt w Polsce, w sklepach, yy, ale nadszedł też taki moment, kiedy uznałem, że te płyty są za drogie. I od tego momentu w ogóle przestałem kupować muzykę, a i, i absolutnie odmawiałem skłonności do, do ściągania jej. Znaczy po prostu nie kupowałem, nie miałem kontaktu z żadną nową muzyką, słuchałem tylko tego, co miałem kiedyś i słuchałem radia. I byłem zadowolony z tego. Z tego. I teraz, teraz dopiero jak się pojawił Spotify w Polsce, to zacząłem sobie słuchać, normalnie płacę abonament za Spotify i jestem szczęśliwy, ponieważ jeżeli coś mi się podoba, coś, co ktoś zrobił, no to wypadałoby, żeby mu jakoś zapłacić za to. A koszty takich abonamentowych usług są nieduże, więc niewiele mnie to kosztuje, a przynajmniej mam czyste sumienie, no i nie jestem hipokrytą, nie? Bo właściwie ludzie oglądając moje filmy, oglądając reklamy, które lecą przed moimi filmami, też dają mi zarobić, więc czyste, czyste sumienie. A, dobra. Ale wróćmy do moich opowieści serialowych. Więc, więc płacę sobie za tego Netflixa i jakby te, te pięć siedem dolarów w porównaniu do, do cen w polskich y, wypożyczalniach jakichś tam filmów, to jest w ogóle żart, bo, bo za te pięć siedem dolarów mamy całą masę filmów, natomiast to, co w Polsce za dziewięć złotych za jakiś gówniany film, którego nikt nie oglądał w kinie, płacić, to po prostu jest jakaś paranoja. Dobra, słuchajcie, wyświetliłem wam listę filmów, które dodałem do swojej listy. To są albo filmy obejrzane, albo takie, które e, chciałbym obejrzeć. I spróbujemy sobie prze- przejechać tutaj po, e, po, po tej liście i po, poopowiadać e, o tych serialach. Części z nich jeszcze nie oglądałem, część z nich mam dopiero gdzieś tutaj zapisane. Czy są, czy są reklamy na Netflixie? Nie, nie ma, nie ma. Tam płacicie abonament i... Tam płacicie abonament i, i, i nie, nie musicie się o to martwić. Pozwolę sobie pokazać to w takiej formie. Jeżeli nie macie nic... No, Netflix nie jest dostępny w Polsce. Powiedziałem, jak, w jaki sposób ja się do niego dostaję. Więc tak.
O Jezu, to będzie długa historia. Słyszeliście pewnie o takim słynnym filmie Jericho. To jest o jakiejś eksplozji nukleara, nuklearnej i o jakiejś takiej lokalnej społeczności, która gdzieś tam musiała przetrwać. Nawet mi się podobał, chociaż nie dotarłem do końca. Inne rzeczy bardziej mnie ruszały. Albo nie, tak sobie teraz pomyślałem, kurde, jak zacznę wam opowiadać o wszystkim, to będzie masakra. Przejdę może do tego, który oglądam teraz. E, mój zdecydowanie ulubiony serial i będę go pusz-, puszczę wam, wam kawałek w takim małym oknie, tutaj nikt się nie powinien przyczepić. E, to jest Eureka. Kto tu gra? Colin Ferguson, Sally Richardson, Whitfield. E, to nie są postacie, znaczy to nie są aktorzy, któ-, których musicie znać. Szczerze mówiąc, jestem prawie pewien, że, że, że nie ten, e, że nie, że, że, że nie widzieliście ich nigdy wcześniej. Niech to sobie tutaj leci w tle, a ja wam poopowiadam. Jest fantastyczna historia. Ja wczoraj, wczoraj właśnie, wczoraj właśnie zamiast streamować spędziłem przy tym cały dzień. To jest dla mnie elegancka metoda, żeby się odstresować, trochę, trochę skupić umysł na czymś innym niż tylko na grach. Oglądanie tego serialu sprawia mi więcej przyjemności niż granie w gry. Tak jest, podajcie mnie do sądu. Amerykanie mówią no, guilty as charged. Czasami tak mam. Czasami się trafią jakieś takie rzeczy, które, które dostarczają mi masę radości. I ten serial ma we w sobie wszystko to, co ja lubię. On przede wszystkim jest e, science fiction, czyli wielki, wielki plus. E, trochę przypomina mi Doktora Who, ponieważ e, to jest opowieść o miejscowości, która nazywa się Eureka. I w tej miejscowości żyje pełno naukowców, takich genialnych, genialnych, trochę ekscentrycznych ludzi, którzy przede wszystkim skupiają się na nauce. I wyniki, wyniki ich eksperymentów czasami bywają bardzo wybuchowe, bardzo niebezpieczne, ale to wszystko odbywa się w takiej atmosferze, atmosferze przyjaźni, jakiejś tam sympatii i ogólnie takiego pozytywnego nastawienia na świata, na świat. Takie, taka pozytywna nauka. Eee, dobra, jeszcze do tego wrócimy za chwilkę. Chciałbym też tak jakby muzycznie sobie tutaj coś ułatwić. Niech tu, o, proszę bardzo, jak ładnie. Yy, zaraz wam po, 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 pogadamy sobie zaraz, yy, spokojnie. Na razie, na razie jeszcze pozwolę sobie poopowiadać tu te swoje historie. Więc mamy miasteczko, które nazywa się Eureka. I yy, do tego miasteczka trafia facet, który jest... Yy, yy, właściwie trudno mi powiedzieć, czy jest odpowiednik tych służb w Polsce. No jest U S Marshal, to jest taki policjant, który, którego jurysdykcja jest chyba ogólnokrajowa.
Oni się zajmują jakimś transportem, przewozem więźniów i tak dalej, i tak dalej. I pewnie ma, całą masą innych rzeczy, których nie, nie, jakby nie znam, bo ja nie jestem. To jest właśnie główny bohater. On się nazywa Jack. Jack Carter. I, I to jest facet, który jakby trafia do tego, do tego, do tej miejscowości i zostaje tam szeryfem na, na skutek różnych wydarzeń. Nie jest z tego powodu przesadnie szczęśliwy, ale potem okazuje się, że, że zaprzyjaźnia się z tymi mieszkańcami i, i, i radzi sobie świetnie. I jakby jego praca nie tylko polega na tym, właściwie nie polega zupełnie na tym, żeby łapać przestępców, bo tam praktycznie nie ma przestępczości. To jest miasteczko, które jest pełne naukowców, oni się interesują tylko i wyłącznie nauką i wszelkie przestępstwa albo jakieś dziwne wydarzenia, które zachodzą, są skutkiem e, działań tej nauki, jakichś eksperymentów, wynalazków dziwnych, niepokojących. O, i jakby co dla mnie buduje serial? Co dla mnie jest najważniejsze? Najważniejszy jest dla mnie główny bohater, ten facet. E, gra po prostu niesamowicie. To, w jaki sposób on gra, ja tego wam oczywiście nie mogę pokazać, bo tutaj prawa autorskie i tak dalej. E, mogę sobie pozwolić na pokazanie obrazka tutaj, jakby nie ma <clears throat> dźwięków z filmu, ale e, ten, ten bohater wzbudza niesamowitą sympatię, przynajmniej u mnie. To jest oczywiście kwestia gustu. Dla mnie to jest podstawowa rzecz w serialu, żeby, żeby bohater był fajny, żebym ja go polubił. I tego gościa polubiłem od pierwszego momentu. On jest taki... To jest facet, który jest cholernie mądry. On ma niesamowitą intuicję, jest świetnym policjantem. Potrafi rozwiązywać zagadki, które praktycznie wydają się być nierozwiązywalne. Oczywiście to wszystko w ramach pewnej umowności tego świata. To całe science fiction jest takie dosyć zabawne, czasami naiwne, ale jak się przyzwyczaimy do tej konwencji, to ja się przy tym świetnie bawię. I ten policjant jest na swój sposób genialny, ale jego wiedza na temat wynalazków, których dokonują ci naukowcy, jest, jest strasznie mizerna. Więc często wśród tych ludzi brzmi jak kom- kom- kompletny głupek. To znaczy on nie rozumie tego, co oni robią, nie może zapamiętać tych nazw. On jest taki trochę pozornie yy, yy, słaby intelektualnie, ale ma niesamowitą intuicję i jest, yy, i jest fajnym gościem. I strasznie mi się podoba relacja tych naukowców. Oni sobie zdają sprawę, przynajmniej ci jego najbliżsi znajomi, że, że on nie zna się na tym, co oni robią, że on sprawia wrażenie głupawego, ale że można mu zaufać. I traktują go z ogromnym szacunkiem i, i, e, i to jest przyjemne. No to jest właściwie taka komedia trochę bardziej. Tam jest dużo, dużo takich zabawnych momentów, ale też czasami trafiają się jakieś smutne, jakieś takie skłaniające do przemyśleń. E, Jestem za, jakby ja, ten, ten, ten sezon na Netflixie, ten, znaczy ten serial na Netflixie ma pięć sezonów. Jestem absolutnie zaskoczony, że e, przez te pięć sezonów za każdym razem w tych odcinkach pojawia się coś nowego. Oczywiście cała struktura tego serialu daje niesamowite pole do popisu, bo tu każdy wynalazek, jaki może się pojawić, może stanowić jakieś zagrożenie, a ten biedny szeryf Carter rzuca się na głęboką wodę, w, znaczy rzuca się w, w rozwiązywanie każdej zagadki, choćby nie wiem jak groźnej i niebezpiecznej dla życia. E, e, więc moi drodzy, uważam, że, że ten serial jest niesamowity. On jest jakby Idealnie z- zrobiony pode mnie. On ma tu wszystko to, co mi się bardzo podoba, czyli jest wątek science fiction, jest wątek kom- komediowy, jest bardzo fajny główny bohater, są wątki romantyczne, które też są bardzo przyjemne, chociaż czasami skomplikowane. E, e, lubię to, e, lubię to. Palec w górę dla, dla tego serialu i gorąco wam polecam, jeżeli macie ochotę sobie obejrzeć coś zabawnego i, i, i niegłupiego też czasami z fajnymi bohaterami. Serial nazywa się Eureka. Eureka. To jest, właściwie opowiadałem jakby wcześniej, że to jest y, miejscowość jakaś taka, w której, w której są naukowcy. Wybaczcie, że się powtarzam, chciałem tylko powiedzieć jeszcze, że y, jakby przez Einsteina to, to miejsce zostało zainspirowane. <clears throat> On chciał stworzyć taką idealną, wzorową społeczność, w której żyją naukowcy i mogą się skupić tylko na wynalazkach. Społeczność opłacaną przez, e, przez rząd amerykański. I to się udaje, tylko oczywiście pewnym kosztem, bo oprócz tego, że <clears throat> w tym mieście wynajdują różne rzeczy, które są bardzo pomocne ludziom, to jeszcze yy, muszą też pracować dla wojska i czasami wynajdują broń, to niekoniecznie zgadza się z, z, z pewnymi moralnymi potrzebami tych wszystkich naukowców, którzy tam sobie mieszkają i pracują. No dobrze, pokazałem wam dosyć dużo. Hej, kochanie! Ukrywasz się tam? Moja żona się ukrywa, ponieważ... Yy... Holender. Kochanie, musisz bardzo uważać, jak będziesz wychodzić. Powiedz mi, jak będziesz wychodzić, to ja wtedy zasłonię cię. Bo jest kamera skierowana na garderobę. No, więc moja żona tam jest. I jest teraz uzależniona ode mnie, bo ona nie wyjdzie, dopóki nie powiem, że może. Aga, no przecież naprawdę. Widać, jak tam ciuch, ciuchy wybierasz. O, teraz było widać rękę. Tak jest, moja tajemnicza żona. Yy, dobra. Na czym my żeśmy tutaj? Tak, przede wszystkim trzeba by wypuścić jakąś muzykę. Nie, nie, nie możesz, czekaj, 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 czekaj. Teraz możesz, szybko, szybko, idź. No nie, widać, jak chodzisz na czworaka. No, na golasa tu szłaś? O Jezus Maria, o, koniec. Ale chyba puszczałem wtedy serial, to chyba cię nie było widać. O, nie, no, o nie. Proszę e, wszystkie nagie zdjęcia mojej żony natychmiast usunąć ze swoich komputerów. To jest, e, jakie, nie, niewiele mam wobec was próśb, prawda? Żartowałaś? Znaczy co, byłaś goła tylko od pasa w górę? To nie jest wcale zabawne. O, o Boże. Przecież ta moja żona wstydu nie ma, a udaje, że się nie chce pokazać w internetach. Yy... Co mówisz?
Dobra, dobra tam. Yy, więc co, o czym to... A, a jaka muzyka groźna się włączyła. Yy, tak, miałem wam opowiadać, co puszczam za kawałki, więc moi drodzy, to jest Battleground Etana Makes Sela. Yy, to jest jakby z odtwarzarki YouTube. Utwory są darmowe do pobrania, można je wykorzystywać w dowolny sposób. I ja to właśnie robię. Yy, co chciałbym powiedzieć? Jeżeli macie ochotę obejrzeć więcej moich opowiastek o serialach, to gorąco zapraszam. Co dzisiaj mamy? Piątek? No to w piątki. W piątki sobie zrobię w ramach Lata z Rockiem, będą opowiastki o serialach. A mam bardzo, bardzo wiele takich filmów do pokazania, więc serdecznie zapraszam. I dawajcie znać oczywiście, ja tutaj śledzę, śledzę na czacie to, co piszecie. Ale, ale też interesują mnie komentarze na YouTube, bo tam się czyta wolniej. Dobrze, no jest zapotrzebowanie na Happy Mandolin. Prawie jak audycja radiowa. Yy, kochanie? A rodzice będą przyjeżdżać pewnie lada, lada moment, nie? Dobrze. To pozdrawiam cię bardzo serdecznie, życzę ci miłego dnia w pracy. Całusek! <laughs> Dobra, Happy Mandolin sobie żeście zażyczyli. Gdzie to jest? Oto, proszę państwa, Happy Mandolin. Yy, kto tu jest odpowiedzialny za ten utwór? Media Right Production. No, brzmi bardzo... Może zatańczę jeszcze do kompletu. No może topless, co? Nie, nie, panie Nordzie, nie zamierzam tańczyć. Przynajmniej nie, nie teraz. Może sobie kiedyś zrobię drunk vloga, <laughs> czy coś. Nie, nie zrobię, nie zrobię. Ja jestem rozsądny, porządny i nie chcę tworzyć złych stereotypów youtubera i tam streamera i, te, i takie tam. A dokąd my zmierzamy z tym programem dzisiejszym, moi drodzy, powiedzcie mi, bo e, kierunki wydają się być zupełnie przypadkowe, ale jakże przyjemne one e, są. Jako że przyjęliśmy sobie, znaczy ja sobie przyjąłem taką konwencję, że także z wami rozmawiam, a muszę uprzedzić, moi drodzy, że rozmów będzie więcej i nie tylko z wami, ale także z zaproszonymi gośćmi. Już tam pracujemy nad tym, bo mi się dobrze rozmawia, ja lubię rozmawiać i zawsze jestem ciekawszy w towarzystwie, bo ponieważ osobiście sam uważam, że jestem odrobinę nudny, zwłaszcza po kilku latach oglądania mnie na YouTube. Ktoś, kto, ktoś, kto, kogo opinię szanuję i kogo znam już od jakiegoś czasu, powiedział, że <clears throat> jak zamierzam zrobić coś nowego, to nie może być to po raz kolejny moja gadająca głowa. No ja się z tym zgadzam, dlatego wprowadziłem niewielką modyfikację. Oto, moi drodzy, ja na billboardzie. Zdaje się, że jest to Los Angeles albo coś w ten deseń. Tak, dobrze. Yy...
Odbierzmy sobie jakiś telefon, bo widzę, że tutaj się odbywają jakieś próby komunikacji. Jak coś, to dzwońcie, jestem przygotowany. Oczywiście zwracam uwagę na czata, piszecie mnie, piszecie mnie Imperium Galactica. Nie, przepraszam, Battlestar Galactica. Wiedziałem, że nie Imperium, tak mi się jakoś przejęzyczyło. Tak jak Tom Cruise i Tom Hanks. O proszę, o proszę. No i muzyka się zepsuła. Trzeba by ją zmienić, nie? Chyba tak. A może to. To jest taki funky. Eee, będzie funky. Halo, halo, Franku? No i ja cię znowu nie słyszę. Albo ty nie działasz. Ja tu coś psuję przy tych Skype'ach. Nie, nie wiem do końca, co ja psuję. Ale, ale psuję.
Halo?
O, halo? Halo? Coś słyszałem. Coś słyszałem. Może to nie ja popsułem. Odbierzmy coś innego.
Halo?
Halo, halo?
Halo?
Oj, ja cię słyszę. Już cię słyszę, tylko mam słyszę cię bardzo, bardzo cicho.
Dzień dobry.
Hmm. Nie, chyba, chyba, chyba sobie nie pogadamy.
Halo?
No niestety nie mogę dać głośniej. Ja cię słyszę, ale... ale...
Roku?
Tak, wiem.
Już, już chwila, Roku, bo tutaj miałem e, mikrofon.
A... Wow! No, to rozumiem. Młody głos, ale, ale jakże głośny. Zatem zamieniam się w słuch. Jak masz na imię tak swoją drogą?
Mikrofon poprawiłem.
Dobrze, jak masz na imię? Młody człowieku. Halo? Mikrofon poprawił, ale słuchawki nie działają.
E, no, nazywam się Błażej, tylko rodzice i znajomi na mnie mówią Bezek.
E? Aha, bez, Bezek. Zatem, drogi Bezku Błażeju, czy jak tam wolisz? Yy...
Halo?
Ma the goddammit! To słuchaj, myś, myślę, że musisz sobie usprawnić komunikację. Znaczy, było mi bardzo miło, <clears throat> ale, ale chyba się tak nie, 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 nie uda nam się ten pogadać, bo yy, tak. Yy, ale życzę ci miłego dnia bardzo, bardzo serdecznie. Yy, tak, tu się nie udało się nam połączyć, bo coś tam się popsuło, to czasami się zdarza, nie? Odbierzmy od Igora. Halo, halo?
Halo?
Hej, Igor, mój Boże, jakże dobrze cię słyszeć i słyszeć cię wyraźnie.
Halo?
O, god damn it!
Dobry?
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Halo? O.
Yy, Igor, czy ty mnie słyszysz?
Co świetnie.
Halo? Słyszysz mnie? Oh my god, jaki ja jestem beznadziejny, to ja mam źle ustawione. Yy, <clears throat> dobra, zaraz, spokojnie.
Tak.
Yy, a, a czy teraz mnie słyszysz?
Rany boskie. Igor, halo, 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 halo. Wow!
E, Jest nie straszne.
Dobra, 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 spokojnie, ja to spróbuję zaraz naprawić, bo tu jest, ja, ja coś mam popsute, niestety. Jest to absolutnie moja wina. Zatem będę nad tym pracował. Cholera! Muszę sobie zawsze przed każdym tym latem z rokiem zrobić jakieś testowe nagranie. Przecież tutaj działa teraz, wszystko powinno być dobrze. Zrobię tak, zresetuję Skype'a i zobaczymy. Musicie mi wybaczyć, jest absolutna amatorka z mojej strony, ale ja żadnym, w żadnym razie nie aspiruję do tego, żeby prowadzić audycję radiową. To jest <clears throat> amatorszczyzna i pracuję nad tym sam, tak? Sam muszę wszystko zrobić, skonfigurować. I obraz, i te wszystkie tutaj pstryk, pstryk. No nie, że to pan Józef siedzi w reżyserce i mi przełącza, tylko muszę sam klikać. O. No do, dobrze. Yy, jakby co, to ja już się znowu włączyłem. Możecie próbować do mnie zadzwonić, jeżeli jeszcze macie ochotę. Może zadziała, a jak nie, no to następnym razem się upewnię, że wszystko działa, zanim... Yy, ludzie w radiu też już sami się realizują. No tak, no pewnie tak. Ale nie mają obrazu, tak jak ja. Ja, ja muszę jeszcze obrazować. Yy, dobra. Yy.
O Jezus Maria. Halo, halo!
Ta, z ciebie taka Gosia jak ze mnie Julia. Witam cię serdecznie.
No bo dzwonię z konta mamy, no.
A skąd ta mamy dzwonisz? No to pozdrów mamę bardzo, bardzo serdecznie, no.
Czekaj chwilę. Mama! Jej nie ma, to jak będzie, to jej ją pozdrowię. Ale Jezus Maria, dodzwoniłem się do Roka, to trzeba zapisać w kalendarzu.
Słuchaj, mam nadzieję, że twoja mama pracuje gdzieś blisko i że próbowałeś jednak dosięgnąć ją głosem. Yy, a...
<laughs> Nie, moja mama nie pracuje, także...
Aha, okej, ale rozumiem, że nie ma jej w domu.
No nie, no nie ma, bo pewnie jest z psem na podwórku, ale yy, yy, gadam z Rokiem teraz i masz od niego pozdrowienia.
A dziękuję bardzo.
Aha. A, o Jezu, jak mi miło strasznie. Yy, yy, tak, to bardzo się cieszę.
Dało ci się.
I ten, i, i jako, że dzisiaj, jako, że dzisiaj opowiadałeś o serialach, to pozwól, że ja ci polecę jeden.
O, kurczę. Dobra, zamieniam się w słuch.
Yy, to tak, no to to jest serial Na krawędzi, są już dwa sezony, można sobie go obejrzeć w Ipla T V. I bardzo, bardzo fajny, po, polecam.
Aha. A powiedz mi, to jest polski serial, czy to jest jakiś ten... Yy, z, z...
Polski serial, polski serial w roli głównej Urszula Grabowska, Marek Bułkowski, Maja Hirsch i Przemysław Sadowski.
A to brzmi bardzo interesująco, ponieważ nie znam żadnego z tych nazwisk, a to jest, to jest ba- bardzo dobra rzecz, ponieważ w większości polskich serialów y, grają ci sami ludzie. No to dobrze, to, to yy, bardzo, bardzo ci dziękuję za telefon i podziękuj też mamie, że ci pozwoliła konto Skype'a wykorzystać.
A i... No nie, bo ja mam z kolegami, rozmawiam jak gramy w G T A czy coś online to...
Ech.
A jeszcze ci powiem, że było mi bardzo smutno, bo ja do ciebie dzwoniłem następnym razem. Było mi bardzo smutno, jak odrzuciłeś moje połączenie.
O, musisz mi to wybaczyć, ale to dlatego, że do mnie dzwoni kil- kilkadziesiąt osób i nie, nie ten, nie, nie zawsze dam radę odebrać wszystko.
Nie no, spokojnie. Nie no, spokojnie, no to dziękuję ci, to oglądam dalej live'a. No, no to
Dobrze, pozdrawiam cię bardzo serdecznie i życzę miłego dnia.
dziękuję, cześć.
Hej, hej.